Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażemy Wam, jak obsługiwać program mHotel. Na początku przejdziemy sobie do tworzenia rezerwacji. Najpierw zaczynamy przy użyciu lewego przycisku myszy zakres od kiedy do kiedy ma być wykonana dana rezerwacja. Następnie prawym przyciskiem myszy klikamy rezerwuj, pojawia nam się okienko, zmieniamy termin na prawidłowy i uzupełniamy dane rezerwującego na przycisk nowy. Wpisujemy imię, nazwisko, ulicę i telefon. Po uzupełnieniu danych naciskamy OK i rezerwuj. Rezerwacja przechodzi też automatycznie do Hotres. Drugim sposobem na zrobienie rezerwacji jest naciśnięcie w menu głównym przycisku rezerwuj. Uzupełniamy termin rezerwacji. Następnie naciśnięcie lupki przy polu łóżko, a następnie pojawi się taki ekran. Zaznaczamy, klikając przy numerze łóżka w pole wyboru te łóżka, które mają być uwzględnione w danej rezerwacji i następnie naciskamy przycisk wybierz. W okienku kalkulację ceny nic nie zmieniamy, tylko dajemy dalej OK. Uzupełniamy dane rezerwującego i klikamy przycisk rezerwuj. Następnie przechodzimy do meldowania. Aby zameldować osobę w pokoju, klikamy prawym przyciskiem myszy na danej rezerwacji, wybieramy pozycję melduj do wybranej rezerwacji, następnie pojawi się nam takie okienko. Wybieramy ilość osób do zameldowania i klikamy dalej. Uzupełniamy dane meldowanej osoby i bardzo ważne, zaznaczamy parametr po dodaniu osoby, zamelduj ją i klikamy na dodaj. W następnym okienku wskazujemy datę i godzinę zameldowania i naciskamy OK i zatwierdź. I zameldowanie zostało poprawnie wykonane.
Rozliczenie rezerwacji pobytu. Na początku tworzymy sobie nową rezerwację, która nie będzie opłacona, tak żebyśmy mieli pobyt bez płaty i żebyśmy mogli Wam pokazać, jak rozliczyć właśnie taką rezerwację. I teraz wchodzimy sobie w takie dane rezerwacji. Przechodzimy do pozycji faktury. Pojawia nam się takie okno. Naciskamy na przycisk nowy i wybieramy formę rozliczenia dokumentu. Wybieramy łóżka, usługi, które mają być rozliczone na danym rachunku i przechodzimy klawiszem dalej do ekranu. Wybieramy datę wystawienia dokumentu, termin płatności i formę płatności do rozliczenia i naciskamy następnie zatwierdź. Następnie po prowadzeniu rozliczeń zatwierdzamy zadedykowaną rezerwację, zedytowaną. Pobyt rozliczony. Dodanie wyżywienia, pamiątek, towarów do rezerwacji pobytu. Aby dodać dodatkowe rzeczy, wchodzimy do danej rezerwacji. Następnie wybieramy pozycję posiłki, jeśli nie prowadzimy magazynu, lub towary, jeżeli prowadzimy magazyn. Następnie naciskamy przycisk dalej i pojawia nam się taki ekran. Wybieramy pozycję, która ma być sprzedana w danej rezerwacji, wybieramy ilość, przypisujemy do łóżka i wybieramy jeden dzień z listy i klikamy OK. Następnie naciskamy przycisk Zatwierdź. Raportowanie. Aby wykonać raport, przechodzimy do pozycji raporty. Następnie wybieramy z listy raport, który potrzebujemy. Na przykład wybieramy raport menadżera i obłożenie łóżek. Następnie pojawia się nam wybrany raport.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Filmy 2 razy w miesiącu. Cześć!